W poprzednich częściach włamywacz postanowił zabrać Maję na randkę oraz jej się oświadczyć. Jednak dzisiaj poszedł on o krok dalej.
Maja, Maja. Słonko wstało. Dzień dobry, moja piękna narzeczona. Dzień dobry.
Siema.
Jak się czujesz?
Źle, bo mnie obudziłeś i dalej tu jestem.
Kiedyś się przyzwyczaisz.
No na pewno.
Mam dla ciebie niespodziankę.
Nie lubię twoich niespodzianek, wiesz?
Ale to ci się spodoba, na pewno. Jestem pewny w 2%.
To może se podarujemy. Ja idę spać, a ty idź działaj. Dzięki.
No nie.
To nie.
Maja.
No co?
Zobacz.
Ale zanim przejdziemy dalej, pamiętajcie, aby koniecznie zasubskrybować ten kanał z dzwonkiem, a dzięki temu nie pominie Was żaden następny film. I oczywiście nie może zabraknąć deala ode mnie. Jeśli wbijecie tutaj 28 tysięcy lajków, odblokujecie następną część. A po więcej Mila i Mai zapraszam Was na ich Instagramy.
No, zaklinowało się.
Nogi. Okej.
Łe, łe, łe. Zobacz, mamy dziecko.
Ja pierdzielę.
Czy nie jest piękne?
Nie jest piękne.
Czy lubisz moje nowe buty?
Ona nie ma butów.
Co jej się pomyliło?
Kocham swoją różową sukienkę dla księżniczki.
Wiesz co, to jest dużo rzeczy, jej się coś myli, ale jest tak samo brzydka jak ty.
To znaczy, że moja.
No twoja, ale nie moja.
Nie, moja córeczka. No nie może być piękna idealnie po nas dwójku, no. Chcesz ją poznać?
Dobra. Nie chcę jej poznać.
No musimy ją jakoś nazwać.
Aha, to nie ma imienia jeszcze. Umie gadać, ale imienia nie posiada, tak?
Nie, będzie test dla nas jako rodziców.
Mamusiu, zrób mi koronę królewny.
A widzisz? Już wiem, że jesteś mamusią.
Ja się do tego nie przyznaję. O, chciała koronę, to ma. O.
Jesteś wzorową matką.
Wiem, ale...
Wzruszyłem się.
Zabierzcie mnie stąd. Okej, imię?
Dziękuję, mamusiu. Korona, spójrz w lustro. Teraz wyglądam jak prawdziwa księżniczka.
Tak wyglądasz jak prawdziwa księżniczka.
To nie na moje nerwy, wiecie? Ale już mam dla niej imię. Będzie się nazywać Ula. Ula Brzydula.
Myślałem o czymś może trochę innym.
O czym?
Edmund.
Edmund.
Tak.
A ty jak masz na imię? Co?
Pieczenie ciasteczek jest świetną zabawą.
Co? Co ona powiedziała?
Pieczenie ciasteczek jest świetną zabawą.
Aha. No to nie wiem, no nie, musimy iść na kompromis. Ja nie chcę Edmund, Ula też jednak mi się już nie podoba, to jak będzie mieć na imię. Może zróbmy połączenie.
Edula?
Edula. O, to będzie Edula. Poznajcie Edulę.
A, nasza piękna Edula.
Twoja.
Nasza.
Boże święty.
Proszę, mamo, czy przyniesiesz nam trochę ciasteczek dla księżniczki?
Ona nie ma lepszych tekstów, naprawdę?
Wszystkiego najlepszego.
Ja nie mam urodzin.
Tak długo tu siedzę, że już są moje, czy co?
Nie, jeszcze zdecydowanie nie.
Okej, no to ona jest po prostu jeszcze głupsza niż ty.
Chodźmy odwiedzić wujka i ciocię.
Później pójdziemy odwiedzić wujka.
Ha?
Do wujka Matiego.
Aha.
Mówiłem ci, że są w tym domu rzeczy gorsze ode mnie.
Aha, i dzisiaj jak mamy dziecko pod opieką, to pójdziemy je sprawdzić i poznać, tak? Gorsze rzeczy niż ty, tak?
No tak, to w końcu wujek Mati. Ma tylko jednego wujka z mojej strony.
Dobra, super. Super pomysł, to oddamy mu to i tak, okej?
No jeżeli będzie chciał się zaopiekować.
Dobra.
Jestem ciągle malutka.
I nie urośniesz.
Jestem malutka i słodziutka. Dobra, idziemy z nią wyprowadzić ją na spacer.
Dobrze, chodźmy.
I gdzie idziemy?
Może ją przebierzemy. Ta sukienka mi się nie podoba. Jest zbyt optymistyczna.
Właśnie, nie, ja się z nią nie mogę...
Czy dasz mi mojego misia?
Nie mogę się z nią tak nigdzie pokazać, bo to po prostu wstyd i hańba, nie?
Mhm.
Obrzydliwe to jest. Musi być matching z nami mieć. Mamy jeszcze koszulkę.
Tak.
Jaką? Niebieską.
Szaro z niebieskim, no? Tak, tak, tak.
Kurde. Ale dobra, to będzie... O, niebieski do niebieskiego to będzie właśnie, że twoja.
A, córeczka tatusia.
No i super. Dobra, patrzcie. Weźmiemy na nią taką koszulkę. Będzie niebieska, tu matching pod bluzę. Ściągamy jej tą sukienkę obrzydliwą. Tylko że ta koszulka będzie na pewno na nią za duża. Więc mamy nożyczki i będziemy robić customową koszulkę dla naszej Eduli.
Eduli.
Dobra, może ją załóżmy. Hop, ojoj, ojoj, ojoj. Nie no, patrzcie to. O, wiecie co nie no, ja nie mam pomysłu, bo ja to chciałam obciąć, ale to i tak będzie za duże, patrzcie. Chyba że wziąć jej spinkę jedną i spiąć z tyłu.
No. No.
Tak się prezentuje nasz outfit na naszym dziecku. <clears throat> Tak się prezentują nasze outfity. Jesteśmy teraz wszyscy w rzeczach z naszego sklepu. Także jeśli wy też chcecie mieć coś z naszego sklepu, to macie linka w opisie i w przypiętym komentarzu. I też możecie sobie coś zamówić i też być super fajni jak my. Także jak coś jak ja, jak ona, ono.
Jak Maja.
Nie wiem, co to jest. No to, no po prostu, no wiecie co robić. A my teraz przejdziemy dalej zająć się naszym dzieckiem, ponieważ ja bym była super rodzicem, to bym pozwoliła na to, żeby mogła mieć niebieskie włosy, dlatego właśnie teraz zafarbujemy jej przednie włosy na niebiesko i będzie super. No, jest to bardzo ładne, prawda?
Przepięknie.
Przepięknie. Dobra, ja myślę, że teraz, jak już wygląda tak, to myślę, że możemy już się z nią gdzieś tak pokazać. Już nie jest aż tak wstyd, co?
Oczywiście, że nie wygląda cudownie.
Już trochę lepiej, ta koszulka z tyłu trochę, ale to tam dodatkowe zabezpieczenie.
To się zasłoni.
Załóżmy, że wygląda to po prostu tak. I teraz możemy przejść po prostu dalej.
Zobacz, Edula, światło słońca.
Ja chcę spać. W sumie to ona nie jest taka zła. Nie jest taka zła, to może zrobimy testa, czy ona nas lubi. A raczej kogo lubi bardziej, co ty na to? Jak wybierze mnie, to woli mnie, a jak wybierze ciebie, to też woli mnie, tylko ją zaczarowałeś.
To ma sens.
To ma sens, tak, to ma sens. Dobra, to co? Postawimy ją tu. Czekaj, gdzie ją postawimy? Tu.
Znaczy na krześle ją posadzimy.
Na krześle.
No to postaw.
Dobra, ty stój tu, ja będę stała tu.
Aha. Aha.
I teraz możemy ją do siebie wołać.
Edulka!
Chodź tu!
Chodź, Cidziu!
Do mnie, do mnie, do mnie! Mnie wolisz, prawda?
Chodź do taty, chodź, chodź!
No jakiego taty? Ty jesteś chory psychicznie, ty ją porwałeś.
Jak ona to zrobiła?
Ej, nauczyła się latać, widzisz. Nikt do ciebie nie chce iść, ja też nie chcę. To może ja ją wezmę i pójdziemy. Co ty na to?
Możemy iść zjeść coś z dzieckiem.
Ale może się jej zapytać, czy ona jest głodna. Może nie.
Jesteś głodna?
Wspaniale byłoby pójść na zakupy.
Jest głodna!
Myślisz, że jest głodna?
Tak.
Ej, jesteś głodna?
Jestem taka głodna.
Widzisz, mówiłem ci.
A ty masz coś do jedzenia w domu? Dla dziecka?
Tak, tak, oczywiście.
Masz jedzenie dla dziecka w domu, tak?
Tak.
Dobra, a dla mnie też coś masz?
Tak.
Dobra, to ty idź przynieś, a my tu poczekamy.
Dobrze, okej, ja przyniosę.
Ja mogę się jedynie spodziewać tego, co on przyniesie, bo do tej pory przynosił mi suchy chleb, oczy, jakieś picia z glutami i w sumie nic ciekawszego, także no myślę, że nie będzie miał nic sensownego, co mogłoby zjeść nasze dziecko. Ale na szczęście są tu kury, także na przykład weźmiemy Edulę, każę jej wystawić zęby i będzie atakować kury, łapać je do zębów, obierać z piórek i będzie żarła. A jak nie będzie żarła, to znaczy, że nie jest głodna i nie chce jej się jeść. Proste? Proste.
Mamy tak, hot dogi,
Boże. No.
bagietkę z kuryczakiem
Okej, z kurczakiem bagietkę mamy, no.
i takie smaczki.
Ale ty jesteś zdrowy psychicznie? Przecież to są jakieś kabanosy dla psa.
Nie, są kabanosy z psa.
Nie, dla psa.
Pójdę go zabić.
Kogo? Kto tam jest? Co tak się tłucze?
Nie wiem, może Mati.
Nie, nie trzeba. Ale fajnie jakby był cicho, ale dobra. Tu hot dogi to masz na kolację. Tu kurczaka zdechłego to masz na podwieczorek.
A.
Okej, czyli my głodujemy, chyba że przyniesiesz coś normalnego. Dla dziecka!
Musiałabyś ty pójść, może sprawdzić, co tam jest dla dziecka. Nie znam się.
Dobra, to ja pójdę z tobą poszukać, bo jakbyśmy miały polegać na nim, to byśmy jadły przysmaki dla psów.
Poczekać?
No chodź to odłożyć, chyba że będziesz to jadł.
Aha. Nie, nie.
No właśnie. Ała!
Zostaw Manię!
Weź to wyrwij w ogóle. Jutro ma tego nie być.
Dobrze, dobrze.
Już naprawdę myślałam, że to dziecko to jest kara dla mnie, ale już wolę to dziecko niż ciebie.
To dobrze. Chociaż nasze wspólne dziecko kochasz.
Ej, a wiesz co zrobimy? Nie, nie kocham go.
Aha.
Po prostu wolę. Masz mleko?
No nie, nie mam tu krowy.
Okej, no krowy nie ma, więc mleka też nie ma, ale...
Mamy mleko owocowe, to weźmiemy to. Mamy... Co? Masz tu słoiczki i ich nie przyniosłeś, tylko przyniosłeś jakiegoś kurczaka zdechłego.
Ale to dla mnie.
No to już nie będą dla ciebie. Co tu mamy? Marchewka z czym? Marchewka z ryżem, ryż z indykiem i warzywami.
Dzieci jedzą takie coś?
Jabłka i banany z biszkoptem. No jedzą, widzisz, po 8 miesiącach. A ty ile masz? 8 miesięcy?
No więcej.
No właśnie.
To mogę jeść, jak po 8 miesiącach.
Tak, masz. To jedno damy tobie, okej?
Okej.
Dobra. Tu jakieś znowu gazowane picie, odłóż to. Tam, do tamtego gówna. Tutaj kubuś, to dla mnie. Tutaj czekolada, ona chciała czekoladę, ale jest jeszcze za mała na czekoladę.
Tak.
To dla ciebie. I wata cukrową z jednorożcem. Tym się podzielimy. Dobra. To idziemy ją nakarmić, tak?
Tak, a jeszcze dzieci są skomplikowane.
A chusteczki jakieś mamy?
Już idę.
No to idź, bo się pewnie ubrudzi. I mamy chociaż picie dla nas. Także jest sukces. Ja już widzę, jak ona będzie jadła te zupki. To będzie tak śmierdzieć. Ja nie wierzę, że ty kupujesz sobie takie gówno i to jesz. Sam z siebie chcesz to jeść. Jak można chcieć jeść zmiksowany ryż z indykiem?
Dobre.
Tu mamy stołówkę, rozumiem?
Tak, na świeżym powietrzu.
Co ty robi jakiś łańcuch?
To z piły łańcuchowej, ale nie wiem, gdzie jest piła.
Okej, nie ma problemu.
Nie.
Okej, to może... O, ty masz butelkę, tak?
Tak, dla dzieci.
Butelkę dla Dzidzi, okej, to...
Naprawdę szczęśliwa.
Jest z nami szczęśliwa.
Ja nie jestem, ale dobrze, że ty jesteś. To czekaj, nalejemy może jej tu picia, co? Czy to się otwiera?
Nie wiem, ale to jest dość gęste.
No jest, ale... Ej, chyba się nie otwiera.
Chyba jednak z butelki.
Nie no, to się musi otwierać.
Aj.
Ała. Otwiera się. Ona w ogóle nie ma pieluchy.
Się nie obsraj.
No jak się obstra, to mi na nogi.
Masz ten takie pływające spodnie.
No, masz rację, wodoodporne. Nie no, co za oferma.
Smakuje jej?
No nie smakuje, bo tym pluje.
No ryż, no, kurczak.
Obrzydliwie to wygląda, pachnie pewnie jeszcze gorzej. O fuj!
No już nie przesadzaj.
O Boże, fuj!
Normalnie, pomidorowo.
Dobra, weź ją karm. Ja ją mogę nakarmić biszkoptami, ja zjem biszkopty. No, i to jest normalne. Tu są jabłka, banany i biszkopty. Czemu to jest takie... Fuj, ja to zapamiętałam inaczej. Jak moja siostra była mała, to jej wyjadałam takie słoiczki. Ale to...
Nie było owoców leśnych. Najbardziej lubię owoce leśne.
Ja też, to dupy.
O, mamy coś wspólnego.
No niestety.
No trochę zjadła. Chyba starczy jej.
Niedobre.
Niedobre.
Obrzydliwe. To w ogóle smakuje pomarańczą. Nie wiem dlaczego. Masz, niech je teraz deser.
To jej powiedział, że ja jej dam te.
Nie wiem, o co tutaj chodzi. A jedno miało być dla ciebie. Proszę, dla ciebie została marchewka z ryżem.
Ja chcę owocki. Ja chcę owocki!
Ja to chyba dzisiaj dwójką dzieci się zajmuję, na to wychodzi.
Owocki!
Kurde, nie marudź mi tu, będziesz żarł marchewkę. Nie będziesz żarł, bo tego nie otworzę.
Yeah.
Co nam zostało? Wata cukrowa.
No ona się najadła, tak trochę przysypia.
Niech coś powie, każ jej mówić.
Zróbmy mamusi prezent.
Zróbcie mi prezent, idźcie szukać kwiatków.
Chodź, idziemy szukać kwiatków dla mamusi.
Oni poszli szukać kwiatków, a my jemy watę cukrową. Oby nie wrócili zbyt szybko, bo mamy ich już dzisiaj dość.
Zobacz, Edula, jakie piękne kwiatki. Mama się ucieszy. Kurczę, byki, badyle jedne. Ach, cudownie, trochę walą, ale to nie szkodzi. Agnieszko, zobacz, co nasza córka ma dla ciebie.
Przestań mówić, że to jest nasza córka!
Zobacz, co Edula ma dla ciebie.
Dziękuję! Jakie piękne kwiatki! Śmierdzą, jakby pies je obszczał.
Zobacz, Edula, mamusia.
Tak, siema! Nie ma spania, trzeba iść się bawić.
Chodźmy zrobić mamusi niespodziankę.
Już zrobiłaś. Jak się chcemy bawić?
No, plac zabaw. Masz tu plac zabaw?
No nie, ale możemy zrobić jej plac zabaw. Na przykład zjeżdżalni.
Chcesz budować jej plac zabaw? To już nie lepiej, żeby se na kurze pojeździła?
To też jest opcja, ale nie wiem, jak ją przywiążemy do kury. Kury nie są zbyt chętne do bycia ujeżdżanym.
Okej, no a zjeżdżalnie to co?
Chodź, pokażę.
Zabierzcie mnie stąd, bo ja już dostaję do głowy. Robię zjeżdżalnię na jakimś
O, chodź.
terenie. Nie wiem, co ty tam gadasz.
Co mówi?
Żeby jej bajkę opowiedzieć. To jeszcze nie pora na bajki.
Ja jej opowiem bajkę.
No to opowiadaj.
Dawno, dawno temu żył sobie włamywacz i Maja i żyli długo i szczęśliwie.
Koniec!
Koniec.
Maja uciekła do domu, włamywacz został złapany przez policję. Koniec! Happy end!
Włamywacz uciekł policji i dalej prześladował Maję. <laughs>
Dobra, no zakończeń historii może być wiele.
Jest zjeżdżalnia.
I co? Robimy tak? I zjechała? Czy co?
Podobało ci się?
Musisz jej zapytać.
Nic nie mówi, no chyba tak.
Jezus Maria, ja się nie spodziewałam, że to tak szybko i głośno pójdzie. Jeszcze chyba se łokcia połamałam, tak mi ozerwało. No dobra, zamknęliśmy go. To teraz cel brama.
Chyba przypadkiem zamknęła się zjeżdżalnia.
Ty no, zatrzasnęło się, ja.
No dobrze, że są drzwi.
No.
Całe szczęście. To bardzo ciężkie, mogłabyś nie otworzyć.
Całe szczęście, no. No już myślałam, że was nigdy nie zobaczę.
Aha, szczęśliwa rodzina.
To może teraz budujemy Eduli huśtawkę.
Huśtawkę. Ja mogę zrobić huśtawkę, patrz. Husiu, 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 husiu.
To chyba jest trochę bolesne.
Nie płaczę.
Możemy pójść do cyrku?
Do cyrku, kurde, już jesteś w cyrku cały dzień dzisiaj.
Cyrk to jest całe życie z twoją matką. Dobra, huśtawka.
Się odezwał. Znalazłeś liny, tak?
Tak.
A co to są za te, co zwisałem z sufitu?
Właśnie, nie wiem za bardzo, ale skorzystamy. Dawaj ją.
Ty, to może ja też się będę huśtać.
Chyba ci nie utrzyma.
Aha.
Chodź tu.
Za głowę ją dawaj, albo za kucyki. A ty nie masz wprawy, ja ci powiem, ty to jesteś. Dobra. Uwaga! Husiu, husiu, husiu,
O, jak ślicznie.
husiu, husiu, husiu.
O, jak się dobrze bawi.
Dobra.
<laughs> Jaka to wspaniała rodzinna zabawa.
No bardzo jest prześwietna, naprawdę, no.
A trochę się powiesiła.
No trochę, ale to nic, trochę tak tylko, żeby się lepiej trzymać czy coś.
Żyje?
Tylko coś koszulka jej spada, ale dobra, to ja jej będę trzymać. Teraz mam lepszy pomysł. Tak? Zrobimy konkurencję na lepszego rodzica. Kto nauczy ją czegoś bardziej przydatnego do życia?
Dobrze.
Ja ją nauczę. Nauczę ją fikołka. Ja sama nie umiem fikołka. Nie zrobię fikołka, ale spróbuję to zrobić. Dobra, patrz się. Teraz ci pokażę, jak robić fikołka lub przewrót żółwiów ninja. Patrz się, to się robi tak.
Ło, imponujące. Nigdy nie widziałem takiego
To było to, dobra, to teraz ty, patrz, chodź. To się robi tak. Dobra, to teraz twoja kolej, czego ty ją uczysz?
Siad! Siad!
Co siatek?
Siad!
To jest dziecko, nie pies.
Aha.
Aha.
To daj głos. Daj głos, no, mów! Daj głos.
No dziecko, nie pies, dziecko.
Chyba nie umiem jej niczego nauczyć przydatnego.
Ja nauczyłam ją czegoś przydatnego, dzięki mnie będzie wiedziała, jak być żółwiem ninja.
Może czas, żeby poznała wujka.
Żeby ona poznała? Ja też go nie poznałam.
To ty też poznasz.
A czy ja chcę go poznać?
A ty jest w porządku.
I on ma na imię Mati, tak?
Tak.
Mam mu powiedzieć siema Mati, tak?
No innego imienia nie ma.
No dobra.
Tak. To ja pójdę po Matiego.
No to idź, ja tu poczekam.
Dobra.
Ja nie chcę poznawać żadnego Matiego, tym bardziej, że on cały czas mówi Mati, Mati, tutaj picie z Matiego, tutaj mieszka Mati. Tam, wiecie, gdzie byliśmy w tych trumnach, to tam był ten taki wielki piec, gdzie robiliśmy jogę, to tam był napis Mati i jakiś taki straszny potwór narysowany, także ja chyba niekoniecznie chcę go poznawać, no ale już poczekamy na niego. Co?
Nie ma go.
Jak go nie ma?
Może być u znajomych.
U znajomych?
U kur.
To jego jedyni znajomi.
Mati sobie przesiaduje z kurami w wolnym czasie, tak?
Tak, tak, tak.
Dobra, to chodźmy do kur.
Jest cichy, spokojny, lubi jeść.
A co lubi jeść?
A co mu nie rzucisz?
Już się nie mogę doczekać, aż go poznam, naprawdę, no.
Mati, jesteś tam. Uspokój się, z dzieckiem idę. Chodź, Mati, wyjdź. Chodź, chodź. Nie strasz kur, chodź, Mati. Chodź. Chodź. Tak, dobrze, u nich okej, rozumiem. Maja to jest Mati.
Cześć!
Edula to jest wujek Mati.
Ja go nie chcę poznawać.
Co ty robisz, Mati? Uspokój się! Ech, dziecko jest.
On wziął dziecko i go tak pach do góry. I nie wiem, gdzie teraz wylądowało. Włamywacz szuka dziecka. I dziecka szukać! Ja tego dziecka nie szukam. Albo szukam. Jednak szukam. Gdzie jest ten bachor? Ja chcę stąd iść.
Morda! Edula! Szukaj, Mati, węż! Mati, węż! Mati, węż! Szukaj, szukaj!
Ja się zaraz zesikam, tak mi się chce siku. Ja teraz bym mogła uciekać, jak oni szukają tego bachora. No dzieckiem rzucił i dziecko zaginęło, rozpłynęło się w powietrzu. Tu leży. Tu leży, niech szukają. Ale tu leży. Edula, gdzie jesteś? Edula! Edulciu!
Edula!
Tutaj jest!
O?
No.
Znalazłaś Edulę?
No, chyba tam leży.
Gdzie?
Tam.
Edula!
Ty już ją zostaw! Ją co to?
Mati, dawaj Edulę. Oddaj Edulę. Dobra, Mati. Oddaj Edulę. Oddaj Edulę, no. Chodź. Chodź, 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 Mati, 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 Mati. No nic, będzie żar. Nie przejmuj się, Maju. Tak zeżre jest niegroźny.
No ale już zeżar!
No, już teraz będzie grzeczny. Prawda, Mati? No, grzeczny, Mati, grzeczny.
Zamknij go tam.
Chodź, pójdziemy do twoich przyjaciół, kur.
A po co my tu znowu idziemy?
Żeby zrobić rodzinne zdjęcie.
Aha, i koniecznie w trumnach w tle, tak?
To klimatyczne.
I moim telefonem oczywiście, tak? I po co mi to na telefonie? Na pamiątkę.
Nasze, no tak, nasze rodzinne zdjęcie. Pierwsze.
Okej.